Może do pana trenera Cezarego Ruszkowskiego. Panie trenerze, ostatni mecz, pechowa strata gola w ostatnim minucie. No w tym meczu chyba jednak ta przewaga Hutnika była trochę wyraźniejsza, więc na pewno trochę jest żal, że te punkty znowu Koronie uciekły.
Młodą drużynę mamy, uczymy się niestety na własnych błędach. Nie wyciągnęliśmy wniosków, widzę, że chyba jeszcze ci chłopcy po tym meczu w Tarnowie chyba nie doszli do siebie i dzisiaj po w miarę jeszcze niezłej pierwszej połowie, no w drugiej pokazaliśmy, że jednak doświadczenie górą i zawodnicy Hutnika dużo starsi od naszej drużyny na pewno sobie lepiej z tym poradzili. Chociaż my w pierwszej połowie mieliśmy, myślę, że klarowniejsze sytuacje, bo przynajmniej dwie, z których mogliśmy strzelić bramki, no ale niestety rozdajemy prezenty po raz kolejny. Zawodnicy Hutnika pokazali, jak się wykorzystuje sytuację w polu karnym, uderzenie z pierwszej piłki bez kombinowania, szybkie akcje, 2-3 podania i tak zdobyli gole. No, trzecia to już ewidentne na nasze błędy w obronie, także gratuluję tutaj trenerowi, a my musimy się koncentrować na następnym meczu. Także zbieramy doświadczenie. Dzisiaj też następnych paru juniorów zagrało, zadebiutowało. Zobaczymy, co dalej.
Do pana trenera Mateusza Stańca, no, gratuluję przede wszystkim zwycięstwa pierwszego w sezonie i pierwszego już oficjalnym meczu. Jak się grało w tym pierwszym meczu na stadionie Hutnika w roli szkoleniowca?
Tu dziękuję trenerowi za gratulacje. No powiem tak, ciężko pracujemy nad tym, żeby trochę zmienić nasz styl gry. Pomału się to udaje tak naprawdę wdrożyć i naprawdę dochodzimy do coraz bardziej klarownych sytuacji w każdym meczu. No dzisiaj było tak naprawdę już przełożenie tego, nad czym od pewnego czasu pracujemy. W defensywie zdarzają nam się jeszcze pewne problemy, ale dalej będziemy nad tym pracować. A jeśli chodzi o stadion, no to wiadomo, czułem się bardzo dobrze i oby tak dalej, żeby tak naprawdę u siebie, w naszym domu przede wszystkim wygrywać. Ja nie mówię, że na wyjazdach mamy walczyć o remisy czy przegrane, ale tu musimy przede wszystkim zwyciężać i za każdym razem zdobywać 3 punkty. Zresztą naszym celem nadrzędnym zawsze jest to, żeby w każdym meczu walczyć o 3 punkty. No dwa mecze już nam się udały i idziemy za ciosem, chociaż terminarz jest jaki jest. Sobota Tarnów, jedziemy po kolejne 3 punkty.
To dzisiaj szczególnie dla Hutnika to był trudny mecz, jeśli chodzi o obronę, bo to obawialiśmy się ataku Korony, a u nas wypadł Niechciał i Ochman, jednak udało się jakby zastąpić ich, chociaż no tego Gujowego trochę brakowało w środku.
Znaczy no brakowało, ale było akurat z tyłu, więc cieszy to, że tak naprawdę w trzecim meczu niestety doszło do rotacji. Natomiast zawodnicy, którzy weszli, ogarnęli na 120%, więc jest się z czego cieszyć i to jest bardzo duży pozytyw. No i jedziemy dalej.
Jeszcze może do pana trenera Ruszkowskiego pytanie. Tutaj zwróciliśmy przed meczem uwagę, że jakby ta kadra, przynajmniej oficjalnie Korony 2 jest bardzo szeroka, bo tam jest 70 zawodników zgłoszonych do ligi, ale rozumiem, że jest jakaś taka węższa kadra, z którą pan na co dzień pracuje. No i jak to wygląda z pana perspektywy, bo rozumiem, że to też schodzą piłkarze z pierwszej drużyny, ale też jest jakby okazja do ogrywania tych juniorów, tak?
Albo i nie schodzą tak jak dzisiaj.
Albo nie schodzą, tak.
No dzisiaj tylko jeden Kotarzewski zszedł, ale też po jakimś tam drobnym urazie i dzisiaj też widać, że nie w pełni sprawny. Musiał wytrzymać do końca meczu. No, zgłosiliśmy wszystkich juniorów, których mamy, także to jest taka kadra, możemy korzystać, bo ja z dnia na dzień wczoraj jeszcze miałem 13 ludzi na wyjazd, także nie wiedziałem, na czym stoję. Pierwszej drużyny, mówię, zszedł jeden zawodnik, no Matulka z nami w tym tygodniu trenował, także praktycznie już był z nami. I w ostatniej chwili musiałem powołać juniorów, żeby mieć osiemnastkę, także tutaj to 70 to jest może mylące, że mamy, na treningu nie mamy wcale dużo ludzi, ciężko nam gdzie raz jest pozbierać, mówię, 20 ludzi, bo część jest w juniorach, część jest w pierwszej drużynie i wiadomo, jak ta druga drużyna w takich klubach, jakie ma istnienie, prawo istnienia.
Tak.
No niestety jesteśmy dla tych, którzy schodzą z pierwszej drużyny i musimy się z tym pogodzić.
Jasne. Jeszcze do trenera Mateusza pytanie. Teraz przed Hutnikiem 3 wyjazdowe mecze, czyli Tarnów, Muszyna i Garbarnia Kraków. Z ilu punktów będzie pan zadowolony?
Znaczy nie, no to totolotka się nie będziemy bawić, natomiast tak jak wcześniej powiedziałem, jeżeli wszyscy będziemy realizować te zadania, jak dzisiaj udało się i w defensywie, i w ofensywie, wszyscy będą zdrowi, chociaż z tym też bywa również różnie, bo prócz Kuby Ochmana i Mateusza Niechciała, no to Guzik, Sierakowski i Kołakowski byli lekko przeziębieni, zresztą wczoraj mieli odpuszczony trening. Jeżeli będziemy wszyscy zdrowi, to walczymy o kolejne punkty, czy to będzie jeden, czy to będzie trzy. Każdy punkt jest dla nas cenny i ważny, natomiast wiadomo, że przed każdym meczem naszym założeniem jest zwycięstwo, niezależnie z kim gramy, więc to jest nasz cel strategiczny i do tego dążymy.
Dziękuję. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.
Serdecznie gratulacje. Gratulacje, trenerze. Do zobaczenia wkrótce. Skoro się często teraz.